Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku i dziś jest piękna, słoneczna niedziela. Naprawdę rewelacyjny dzień. Ja mam studia i w trakcie przerwy między jednym wykładem a drugim nagrywam dla was ten odcinek, bo stwierdziłem, że chciałbym o czymś dzisiaj z wami porozmawiać, a to znaczy chciałbym wam opowiedzieć historię pewną. Ale już na samym początku zapraszam do zostawienia łapki w górę, 5000 łapek w górę będzie mi bardzo miło. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał, o 15:30 jutro odcineczek i dziś o 22 live streameczek, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli wpadniecie. Będziemy sobie też o różnych innych rzeczach rozmawiać. Gdzie lepiej rozmawiać niż po prostu grając na kwadratowej masakrze w Minecrafta? Otóż nie ma lepszego miejsca. Mianowicie, jak widzicie już po tytule, wypowiadałem się na ten temat, ale tylko chyba na Discordzie, na którego oczywiście bardzo serdecznie zapraszam, macie w opisie. Mianowicie, jak wiecie, mam młodszą widownię. Moja widownia leci od wieku 8 do 20 paru lat i jestem tego w 100% pewien, bo mam sporo osób, które są w moim wieku i są troszeczkę starsze. Poza tym przez ostatni film z okularami też bardzo dużo osób weszło, no i tak tutaj mam okulary spokojnie, mogę je nałożyć, grać w nich, ale pamiętajcie, że ja je używam, kiedy ich potrzebuję. Mianowicie chodzi mi tutaj o sytuację, która miała miejsce parę dni temu, a chodzi mi tutaj o to, że dodaję was na Snapchacie. Wiecie, co to jest Snapchat, więc zapraszam na Snapa nojmar i na tym Snapchacie daję każdego widza. Każdego. Ale trafiają się też, jakby to mogę nazwać, mali zboczeńcy? A mianowicie chodzi mi tutaj o chłopca, który miał, nie wiem, no 12, 13 lat i pewnego słonecznego dnia, takiego chyba jak ta niedziela, było to może w czwartek, może wcześniej, sam już nie pamiętam, kiedy to dokładnie było i kiedy to opowiadałem, ale raczej mój Discord będzie wiedział. Po jednym z livestreamów dodałem mojego widza na Snapa. I na początku ten widz chciał się ze mną połączyć. Bardzo chciał się ze mną połączyć. Załóżmy, że to był Tomek lat 11. I owy Tomek lat 11 chciał się ze mną bardzo połączyć na Snapie. No ja mu odpisałem nie. Że nie mam czasu za bardzo, no bo zacznijmy od tego, że na Snapie nie odbieram od was telefonów. Po prostu nie. No, nie rozmawiam z widzami, bo by zajęło mi to godziny i zabrało kolejne godziny życia, które poświęcam choćby na montowanie takich odcinków, bądź kontakt z moją dziewczyną. No i owy Tomuś miał pewien problem ze sobą. Mianowicie, nie wiem, czy może niewyżycie seksualne, czy coś w tym stylu, ale nie chciał odpuścić z tym dzwonieniem. Ja się rozłączyłem, jak dzwonił, bo dzwonił parę razy. I wysłał mi jeszcze dwa jakieś tam zwykłe snapy czegoś, nie wiem, chyba swój w maseczce tej jakiejś, czy coś w tym stylu, z takimi dziwnymi oczami. No i było spoko. Codziennie dostaję od was pełno snapów, więc na drugi dzień po prostu wstałem i miałem kolejnych pełno snapów. No i sobie zacząłem tak otwierać, jeden po kolei, tam jakieś fanki coś wysyłały, jakieś fanarty, jakieś tam słońce, zdjęcie na dni, czy coś w tym stylu.
No i pewna sytuacja, która miała miejsce, kiedy otwierałem sobie tak przez te snapy, przelatywałem. Owy Tomuś, lat 11, niewyżyty ogier, wysłał, moi drodzy, nie zdjęcie, a filmiki 3 pod rząd, jak się dotyka w miejsca intymne pod kołdrą, żeby rodzice nie widzieli i to wszystko nagrał. Tomku, lat 11, proszę cię, ja cię zablokowałem, ale po co to było? Nie mam potrzeby oglądania prąci moich widzów. Jeżeli mnie dodajecie na snapie, to bardzo proszę, nie wysyłajcie mi takich rzeczy, bo to jednak jest takie trochę... No wiecie, jestem osobą publiczną, ja rozumiem, ale nie chcę oglądać waszych chłopców przyrodzeń, ani dziewczynek okej, bo wolę was zobaczyć na livestreamie, żebyście byli aktywni, czy na odcinku piszący komentarz, a nie jak Tomek lat 11 wysyłać swojego siusiaczka na Snapchacie. No, takie trochę not git. Ale muszę przyznać, że to nie jest pierwszy raz, jak dostaję taką rzecz, bo były też sytuacje, gdzie inne Tomki, to znaczy była kiedyś sytuacja, że chyba jakiś Stasiu, dajmy Stasiu lat 12, też mi wysłał, że tak powiem, jak się dotyka po miejscach intymnych. Jeżeli jesteście w tym wieku, jesteście niewyżyci, naprawdę, to skonsultujcie się, nie wiem, z pedagogiem. Nie wiem, no, jesteście zbyt młodzi, żeby cokolwiek robić, więc od razu tutaj mówię. Ale proszę, no, nie wyżywajcie się na waszych ulubionych youtuberach czy coś, wysyłając takie zdjęcia. To niczemu nie służy. To jedynie mnie przeraża. Więc tak jak mówię, myślicie, a życie youtubera w sumie spoko, easy praca. No nie, bo taki Tomek lat 12 zaczyna wysyłać ci swoje przyrodzenie, a ty sobie oglądając te Snapchaty i oglądając sobie zdjęcia widzów, którzy wysyłają, co robią na dni, dostajesz nagle takiego kopa na twarz, kompletnego kopa na twarz, typu ej chłopie, ogarnij się, coś w tym stylu. No i się ogarniam po chwili patrząc, co mi takie osoby wysyłają. Nie wiem, jaki jest problem, no myślę, że to jest niewyżycie raczej, ale żeby naprawdę, no mówię jeszcze raz, żeby naprawdę się na swoich youtuberach, streamerach tak odwdzięczać za tą swoją pracę, spoko, nie ma problemu, no ale ja jednak podziękuję. Podziękuję. Więc wszystkich Tomków, wszystkich Stasiów, wszystkie Anie i nie wiem, no Antosie, tutaj są przykładowe imiona. Proszę, nie wysyłajcie mi takich rzeczy, bo takie osoby, diamencik, dostają od razu bana, zostają zgłoszone na Snapchacie, że szerzą dziecięcą pornografię. Nie wiem, co wy na ten temat sądzicie. Jeżeli macie takie upodobania i spoko, żeby Stasiu, czy tam Jasiu, czy tam Asia, czy Antosia, czy ktoś wam wysyłał takie zdjęcia, no to przepraszam, że o tym mówię, no ale mi się to na przykład bardzo nie podoba. Pomyślcie, w jakiej sytuacji <laughs> jestem, kiedy dostaję od widza 11-letniego filmik, który jest rozłożony na 3 snapy z tym, jak się dotyka po swoim kolibrze. No ludzie, no, opanujmy się. Nie wiem czemu, co mnie spotyka, ale naprawdę coraz częściej mam tak dziwne historie związane. Ja wiem, że opowiadam historie różne na live'ach i są to historie z mojego dzieciństwa, historie z mojej, że tak powiem, bycia nastolatkiem, nie tylko, ale no błagam, no takie historie, gdzie niedługo policja mi wbije na chatę, bo dostaje zdjęcia małych dziewczynek, małych chłopców nagich, no tego bym wolał nie, że tak powiem, nie przetestować, nie chcę tego na swojej skórze mieć. Nie wiem, czy ktoś z was by to chciał mieć, ale boję się, że podczas jednego live'a, dostając takie snapy, nagle o godzinie 23 czy 1 w nocy zapuka do mnie do drzwi prokurator, przepraszam bardzo, ale pornografia dziecięca. Myślę, że to nie jest jedyna moja taka sytuacja, bo inni influencerzy spoko, pewnie też to mają. Nie mówię, że nie możecie wysłać swoich zdjęć, nie wiem, ładnie będąc ubranym, if you know what I mean. To znaczy, okej. Albo żeby wysłać swoje zdjęcie, jak jesteście na rowerze, albo z siostrą, albo z bratem, albo z psem, czy czymś takim. Wyślijcie mi zdjęcie z psem. Wyślijcie mi zdjęcie, jak oglądacie odcinek. Ale błagam, nie wysyłajcie mi dziecięcej pornografii. Naprawdę. Proszę. Nie tym razem, to nie jest ta strona, to nie ShowUp czy coś w tym stylu. To nie te plus 18 strony, gdzie dorośli streamują i pokazują swoje nagie części ciała. Nie pytajcie, skąd wiem. Po prostu mam już 20 lat. Taka ciekawa historia. Jak widzicie, życie youtubera to życie w ciągłym stresie. Oj tak, byczki. Ciągły stres jest za każdym razem, kiedy otwieram kolejnego snapa teraz. Boję się, że może mnie coś czekać w kolejnym, więc proszę, bo niedługo do psychologa przez to będę musiał iść. To działa na psychikę, uwierzcie. Mam nadzieję, że więcej takich sytuacji nie będzie. Naprawdę mam nadzieję, więc prosiłbym wszystkich, którzy sobie właśnie w tym momencie pomyśleli, a, będę kolejny, albo coś w tym stylu, bo to nie idzie w dobrą stronę, jeśli takie rzeczy się pokazuje. Napiszcie mi, co wy o tym sądzicie w komentarzach, bo dla mnie jest to straszne. I mam nadzieję, że sytuacja z takim odcinkiem nie powtórzy się, gdzie teraz opublikuję Jadzia lat 13, no bo przepraszam, nie 12, nie 10, Jadzia lat 13 wysyła mi kolejne takie rzeczy. Mam nadzieję, że się zrozumieliśmy, kochani widzowie. Mam nadzieję, że każdy zrozumiał swój błąd, który popełnił. Ja błąd, że zaufałem widzom i otwierałem te snapy od tak. Kolejnym razem po prostu będę zapisywać nazwy i będę wysyłać od razu do waszych rodziców, jeśli uda mi się to znaleźć, jeżeli macie jakąś nazwę, to co mi wysyłacie. Naprawdę. Więc proszę, not this time i nigdy więcej. Nie róbcie takiego czegoś.
Naprawdę, to działa na psychikę i to niszczy psychikę takiemu twórcy jak ja, który ufa swoim widzom, myśląc, a, to są potulne aniołki. Tak, oni nigdy nic takiego by nie zrobili. Po czym, bum, snap na mordę z Jasia prosto ze swoim kolibrem. Pięknie. Dzięki za to, że oglądaliście. Mam nadzieję, że takie proste info i taki niedzielna, chwilowa pogadanka wam, że tak powiem, uświadomiła, co wolno, a co nie wolno i będziecie już pewni, czego nie wolno. Dzięki za oglądanie. Stasiu, Jasiu, czy jak tam, ja pamiętam, jak masz na imię, ale nie będę tego mówić. Nie wysyłaj mi tych rzeczy, mimo że i tak zostałeś zablokowany, nie dodawaj mi z kolejnego konta, żeby to wysłać, bo nie potrzebuję. Oj nie, nie, byczku, nie potrzebuję tego. Dzięki za to, że oglądaliście. Trzymajcie się do kolejnego odcinka o 15:30 jutro. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej śmiesznych historii, które się wydarzyły, bo jest ich jeszcze niestety, niestety sporo. No i do zobaczenia o 22 na live streamku, gdzie może jakiś temat ciekawy poruszymy. Trzymajcie się i strzałka.